Wkrótce czekają cię szczęśliwe wydarzenia. Ej. O nie. Widzę, że mamy nieśmiałego mężczyznę. Nie chciał się bawić z innymi dziećmi. On się nawet nie lubi przytulać i patrzeć mi w oczy. Te pani ja to nie pomogę. Pani syn ma poważne zaburzenie. Ja tylko chcę, żeby Kuba chodził do przedszkola. Marysia? Co u ciebie? Daj mi tę pomadkę. Nie z tego, wypluj to. Prawie 100 tysięcy ludzi w tym mieście. I tylko ty masz taki problem? Z czasem będzie coraz gorzej. Nie da się zapanować nad jego agresją. I to wszystko, ten autyzm? O jakie wielkie. 10 tysięcy? się z tym już od miesiąca. A gdzie jest siobok? Jak jeszcze kiedyś będę chciała zrobić coś głupiego, daj mi w web. Zaprosiłam was tutaj, bo wszystkie mamy inny problem, ale jednak podobny. Wszyscy mają nas w dupie. Pani jest beznadziejnie oparta. Pan nie ma prawa odmówić. Kuba musi chodzić do szkoły. Do normalnej szkoły chodzą tylko normalne dzieci. I to pan decyduje, kto jest normalny? Proszę opuścić teren urzędu miasta. O, no, to dla trzech kobiet mam całą widział do góry nogami wywrócić. Pani oszalała? Marysiu, co tam jeszcze zostało z tego życia? Pierwszy maturzysta w kraju z orzeczeniem o autyzmie, czy to nie piękne zwieńczenie pańskiej kariery? Pani Mario! Ciobu! Powiedziałaś, żebym dał ci w łeb, jak będziesz chciała zrobić coś głupiego. Jestem chwała, matko. Nie wiem lepiej, do czego się nadajesz. Uratujemy się, melodia. Lidzicie strzeleń na ziemi, szpil. No i zajęliście.